Jesteśmy w pierwszej wiosce, wróciliśmy do niej i no, jest tutaj jakaś afera. Tutaj jest Herman, którego obiecaliśmy yy, nie wydawać. Natomiast yy, tutaj będziemy musieli dokonać wyboru i tak naprawdę mamy w zasadzie trzy wyjścia, no można powiedzieć, no jedno jest powiązane z drugim, czyli tak jakby dwa, ale no jedno się rozgałęzia też. Ale może już przejdziemy do tego.
You were my friend, Luke. Tine was your friend too. What happened is all your fault.
Tini zginął przez Hermana,
I can see you've already made up your mind, Basil.
Your goddamn Pierre has become a monster.
a tłusty Basyl myśli, że przez Luka.
Yet you still protect him like...
You are right, Basil. I can do what need.
Is that all you can think of?
This doesn't look.
What are you staring at, man?
No i teraz mamy wyjście. Możemy wkopać Hermana, albo możemy powiedzieć, że to nie nasza sprawa i powieszą wtedy Luka zamiast Hermana. Jeśli tak zrobimy, dostaniemy od Hermana nagrodę, w tym karabinek taki wzorowany na karabinku Winchestera na czterdzieści cztery Magnum. Dosyć fajne ma parametry, bo punkty akcji za strzał to jest tylko cztery, tak jak w pistolecie. Zasięg to jest osiemnaście, a siła to jest aż czterdzieści trzy. Czyli jest fajny. Natomiast no, nie możemy jednak no, pozwolić na to, żeby wisiał niewinny człowiek, więc wkopiemy Hermana.
Wait, what? I don't have to.
What? Herman, what?
You were the one who said you couldn't stand it here. Kept nagging me about where we should have gone to Arluco.
Tak, jak zwykle wszystko przez kobiety.
Beaches! And quiet.
<laughs> Herman się oczywiście tłumaczy jak może.
Takes money, doesn't it? Shut up, Martha!
No!
Luke, I'm sorry.
No i teraz chcą powiesić Hermana, ale tutaj Luke yy, robi za taką figurę mądrości i uważa, że nie powinniśmy.
Herman is just a fool, Basil. And I'm the fool that raised the bad seed, and twice the fool for still loving you. But you made a fool of yourself just now, right?
I teraz mamy kolejny wybór, tak, bo możemy się zgodzić, żeby powiesili Hermana, wtedy otrzymamy dwadzieścia punktów lojalności w wiosce, lub możemy Hermana oszczędzić i wtedy o, o, otrzymamy pewną nagrodę od Hermana, aczkolwiek y, ta nagroda nie jest tak duża jak w sytuacji, w której byśmy go nie wydali. Nie dostaniemy tego karabinka, o którym mówiłem, ale spróbujemy Hermana oszczędzić.
Cut the guy some slack, will you?
Right.
Shut up before he changes his mind, Pierre, or I'll hang you myself.
Dostaliśmy pięć lojalności, tak.
I teraz jak porozmawiamy z Hermanem, to on nam da trochę takich,
Well, I learned my lesson. Don't trust my
yy, takich pierdół, tak?
Have these to say.
Zawsze coś.
I just kept a few longer and I can get out of here as quick as possible.
Zawsze to lepsze niż, niż nic. Trochę tego karabinka szkoda,
If anyone is going to hang my Herman, it would be me.
bo był fajny, szczerze mówiąc. No ale taki jest wybór bardziej zgodny z,
In the end. Goodbye, my friend.
z moją postacią, że tak powiem.
Certainly.
Zerknijmy, co tutaj podostawaliśmy. Jakiś chemiczny moździerz. Przedmiot może zostać wymieniony na prawdziwe pieniądze. Ciekawe. Tutaj mamy granat ogłuszający. Mamy sporo tych gazet. Trzeba chyba zacząć tych gazet y, używać. No i dobra, tak to wygląda. Zrobię teraz cięcie. Trochę tutaj, o, teraz mamy osiemdziesiąt pięć lojalności. Gdybyśmy, yy, gdybyśmy Hermana pozwolili powiesić, mielibyśmy setkę. Tak, ale myślę, że nie jest to jakiś, yy, jakiś duży problem. Tak. W następnym yy, etapie będziemy atakować, atakować tę fortecę. Więc może być ciekawie. Mamy na szczęście dane wywiadowcze, więc może będzie troszkę łatwiej.